Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. Jeśli zawierasz umowę o świadczenie usług, w których powstają utwory, na przykład programy komputerowe, teksty czy grafiki, musisz zadbać o właściwe zapisy dotyczące praw autorskich. Jeśli interesuje Cię ten temat, zostań ze mną. W tym filmie pokażę, na co zwrócić uwagę. Najpierw wyjaśnijmy krótko, dlaczego to takie ważne. Jeśli w umowie nie zostaną uregulowane kwestie praw autorskich, może się okazać, że to wykonawca ma wyłączne prawo do korzystania z wytworzonych materiałów, mimo że otrzymał zapłatę za swoje usługi. W umowach o świadczenie usług z elementami kreatywnymi, na przykład oprogramowaniem, grafiką czy tekstami, najczęściej widzimy klauzulę o przeniesieniu majątkowych praw autorskich na zamawiającego, przy czym istotny jest moment, kiedy to następuje i z tym już bywa różnie, jeśli chodzi o precyzję. Prawidłowe przeniesienie praw autorskich na zleceniodawcę zapewnia, że może on swobodnie korzystać z utworu, wprowadzać zmiany czy przekazywać go dalej. Zwróć uwagę na to, żeby umowa określała konkretne pola eksploatacji, takie jak zwielokrotnianie, rozpowszechnianie, udostępnianie w sieci, a w przypadku programów komputerowych prawo do modyfikacji czy sprzedaży licencji. W umowie powinien znaleźć się również zapis, że zleceniobiorca nie będzie wykonywał praw osobistych, jak na przykład prawo do integralności utworu czy oznaczenia autorstwa. W ten sposób zamawiający może na przykład dokonać dowolnych zmian w projekcie bez każdorazowej zgody twórcy. Upewnij się, że w umowie znajduje się deklaracja, iż utwór jest wolny od praw osób trzecich, czyli że na przykład nie pojawi się ryzyko roszczeń o plagiat. Wyobraź sobie, że zamawiasz projekt strony internetowej. W umowie jest wskazane, że wraz z odbiorem projektu przechodzą na Ciebie majątkowe prawa autorskie do kodu, grafiki i tekstów. Dodatkowo określasz, że możesz modyfikować stronę samodzielnie lub przekazać projekt komuś innemu. Gdyby nie było takiego zapisu, wykonawca mógłby później rościć sobie prawo do dalszej eksploatacji projektu, co mogłoby utrudniać rozwój Twojej firmy. Oczywiście to jest tylko przykładowa sytuacja. Pamiętaj, że prawidłowe uregulowanie kwestii praw autorskich to klucz do spokojnego korzystania z utworu. Wymaga ona starannie spisanych klauzul i odniesienia do odpowiednich przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Jeśli potrzebujesz gotowego wzoru umowy o świadczenie usług z kompleksowymi zapisami dotyczącymi praw autorskich, zapraszam na underscore kropka p l. Znajdziesz tam profesjonalne i sprawdzone rozwiązania. Pamiętaj też, że każdy przypadek bywa inny. Dlatego w razie wątpliwości zawsze skonsultuj się z prawnikiem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.